BSF ABJ Powiat Bochnia, Dreman Exlabesa Opole. Poznajmy składy. Bochnia w bramce z numerem 21 Wiktor Saw, 6 to Mateusz Prokop, 19 Adam Wędzony, 70 Wojciech Przybył, 97 Mikael Almeida. Dreman w bramce z 22 Dawid Lach, 3 Marek Bugański, 10 Brian Parra-Toloza, 19 Felipe de Freitas, 21 Kacper Kaczka. Teraz rzut wolny dla Opolan. Jeszcze będzie poprawka i piłka w siatce, 1-0. W zasadzie pierwsza minuta meczu. No i trafia Felipe de Freitas. Brazylijczyk otwiera wynik spotkania. De Freitas uderza i tutaj po słupku. Pracował sporo nad <laughs> skutecznością swoich akcji. De Freitas znowu groźnie, brawo Wiktor Saw. AZS Katowice z Eurobusem Przemyśl o 16:00. Wemet z FC Reiter Toruń o 17:00, o 18:00 GIMA Lepszy Arcow Leszno Red Devils Chojnice. Również o tej godzinie Legia zagra z Gwiazdą Ruda Śląska i Widzew o 18:00 również z rekordem, a teraz świetnie Wiktor Saw. AZS Wilanów. No bardzo słaba forma. Jedno zwycięstwo w 5 ostatnich meczach, reszta, czyli 4 spotkania przegrane. I teraz kapitalne uderzenie Wojciecha Przybyła, 1-1, ależ to zmieścił zawodnik grający z numerem 70.
Szanowni Państwo, oto ma mowa oczywiście o atomowym uderzeniu lewą nogą.
Skrzydłowy Bochni zdobywa pięknego gola. Saw, Leszczak. Leszczak zrobił sobie miejsce, Leszczak, dobre uderzenie, jeszcze poprawka. Dobre dośrodkowanie, Saw broni, no to było piękne. I od razu kontra gospodarzy, nie ma gola. Takie 35-28, strzały celne 3-9, strzały niecelne 5-3 i teraz dobrze Dawid Lach. Długa piłka właśnie do Mrowca, Mrowiec na lewą nogę, ale dobrze tutaj w defensywie Budzyn. Jeszcze szansa, nie ma bramki.
Co wymyślą teraz goście? De Freitas i gol! No jednak się pomyliłem. A Felipe de Freitas strzela swoją drugą bramkę w dzisiejszym meczu. Chyba trochę zasłonięty Wiktor Saw, tak niepewnie. Rzucił się na to uderzenie, na tą piłkę. Cała drużyna Bochni ustawiona w bramce. Nie ma gola, nie ma odgwizdania ręki. Uderzał Pautiak. Jeszcze poprawka, uj, blisko. Mateusz Mrowiec. Myślę, że przed nami bardzo ciekawa druga część tego spotkania. I pięknie broni Wiktor Saw, ale też cóż to było za uderzenie. Szansa tym razem dla Bochni. Dwa słupki zaliczone. Uderzenie i co? Nie ma. Tańczy z piłką Paratoloza, który ma dziesiątkę na plecach, a nad nią napisane Niko. Więc tak pewnie lubi, jak na niego się zwraca właśnie pod tym pseudonimem. Często właśnie zawodnicy. Aż teraz groźnie broni Saw, nie bez problemów. Wiktor Saw łapie. Szansa dla Bochni, słupek! Po raz kolejny. Dużo szczęścia ma Dreman. Nie może się pogodzić z tą sytuacją. Cabalceta, bo to on trafia piętą w słupek. Ciągle dużo szczęścia przy Dremanie. Czy szczęście będzie sprzyjało lepszym? Zobaczymy. Bo na razie do głosu dochodzi Cabalceta i gol! No teraz się udało! Minor Cabalceta 2-2. Pokonany. Dawid Lach wreszcie rusza. Znowu akcja Dremana. No tutaj Paratoloza sam chciał to zrobić. Karainen do boku. Rusza akcja Bochni. Traci piłkę Leszak, kontra Dremana. Zobaczmy, jak to się zakończy. Nie ma gola. Nie trafia. Wymarzona sytuacja dla Dremana, ależ bawi się teraz Kolumbijczyk. Jeszcze na raty, ale broni Wiktor Saw. No tutaj Paratoloza bierze na siebie sporo. O, szansa teraz dla Dremana, ale nie dostał piłki Mrowiec. Paratoloza.
Jednak nic z tego. Szansa z kolei dla Przybyła, broni Dawid Lach fenomenalnie. Budzyn od kornera, od rzutu rożnego w polu karnym. Kabalseta. Przed nim właśnie Sebastian Leszczak. Leszczak na prawą nogę, obok. Freitas podaje. Stracona szansa. Nie ma tu przewinienia, jest strzał. Mrowiec obok. Koniec, drodzy Państwo, remis 2-2 po tym bardzo zaciętym spotkaniu, bardzo dobrym meczu z pięknymi bramkami, szczególnie ta Wojciecha Przybyła.
Do naszych widzów trzeciej kolejki FOGO Futsal Ekstraklasy Powiatowej Bochnia kontra Dreman Ekstralesa Opole kończy się spotkanie po remisie 2-2. Życząc Państwu spokojnego sobotniego wieczoru, bezpiecznych powrotów do
No ale myślę, że to był naprawdę futsal w bardzo dobrym wydaniu.